Znowu byłem na złomie. Opowiem, co przywiozłem i ile zapłaciłem. Zacznę od baniek. Bańki po mleku, na mleko. 4 dwudziestki i jedna trzydziestka. Dodatkowa przykrywka. Przykrywki biorę zawsze, jak są luzem, bo częściej spotyka się bańki na złomie niż przykrywki. Przeważnie są bez przykrywek. One się sprzedają całkiem nieźle w cenie tam 40-50 zł. Do celów dekoracyjnych kupują. Są ładnie pomalowane, widziałem w internecie w takie kaszubskie kwiaty. Ta trzydziestka to jest radziecka taka. Ona nie jest szczelna. Przeważnie u nas na wsi były do śmietany używane w zlewni. A ta przykrywka była dobra, że wozak, który woził końmi, mógł sobie na niej usiąść. Także bańki, mamy bańki. Kanister dziesiątka. 10-litrowy kanister, nie wiem po co. Wziąłem, to się nie sprzedaje, ale lubię mieć. Koło, felga od żuka, no opona to jest do wyrzucenia. Felga taka nie jest zbyt śliczna, ale felgi się sprzedają od żuka. No to jest fajna taka zdobycz, bo te fotele się sprzedają. To jest prawdopodobnie z powiązałki, ale one pasują i do 25, 28 do ciągnika pasują. Oczywiście po wymianie tego elementu mocującego. Tara, czyli pralka. Mam takich dużo. Nie są to drogie rzeczy, ale się trochę sprzedają, poza tym robią za dekorację. To też w celach dekoracyjnych kupiłem, chociaż ta niebieska jest w pełni sprawna. Co jeszcze? Beczkę przywiozłem też. Beczkę to używam jako śmietnik, na krosowisku stawię. Przydają się. Tym bardziej, że już ma wycięte dno. Co jeszcze? O tutaj. Obcęgi i przecinak. Przecinak się przyda. Obcęgi to kupiłem ze względów dekoracyjnych, bo tutaj mam taką fajną kolekcję obcęgów. O, na tym słupku nawieszałem, przybędą jeszcze jedne. Będzie więcej, robią za dekorację. No, izolator, to izolatory takie rzeczy nie są metalowe, więc można na złomie brać za darmo. Ale one się, mam wystawione w internecie, czasami do celów dekoracyjnych ktoś kupi. A jak są sygnowane, to są i kolekcjonerzy, którzy kolekcjonują. Poziomicę wziąłem, nie wiem dlaczego, niedawno, może dlatego, że niedawno kupiłem w sklepie taką i zapłaciłem 65 zł. A ta wygląda strasznie, ale patrzyłem, że działa i tak okiem sprawdzałem, że prosta. Może się przyda. Dwie bańki.
No jedna z przykrywką, to się jeszcze sprzeda. Doniczkę to wziąłem dla siebie, posadzę jakiś kwiatek. Tutaj to są części od malucha. Dwa rozruszniki i prądnica. One nie są kompletne, nie są sprawne, ale mam klienta, który kupuje do regeneracji takie. O, tablice to celów dekoracyjnych. O, ten durszlak to jest też, o, dla... Wziąłem, siostra zamówiła u mnie taki durszlak, będzie w nim kwiatki sadziła. Teraz wałek przekaźnika mocy, fajny, bo zatrzaskowy, ale niestety jeden krzyżak jest wybity. Jeden krzyżak do wymiany. No i taki fajny robiony bolec, przetyczka. No co jeszcze? I to wszystko. Teraz tak powiem. Beczka, te wiertarki, tara, siedzenie, koło, bańki, to, to i to. 300 zł za wszystko zapłaciłem. Chyba dobrze. Myślę, że jakbym to posprzedawał, byłoby dwa razy tyle. Także dzięki za oglądanie. Następna wyprawa na złom też będzie nagrana.